Rok 2022 dobiega końca, więc w tym filmie podsumuję wszystko, co zostało dodane w tym roku do Valoranta oraz powiem wszystko, co zostanie dodane w 2023 roku. Zacznijmy od tego, że w tym roku do gry została dodana tylko jedna mapa. I jest to pierwszy taki rok w historii Valoranta, kiedy od premiery w jakimś roku jest dodawana tylko jedna mapa, ponieważ Riot dodawało zawsze mapę mniej więcej co 6 miesięcy, czyli co nowy odcinek. Ta zasada była złamana, kiedy to Fracture i Breeze był dodany właściwie w jednym momencie, no tam było tylko kilka miesięcy różnicy i to wyglądało tak, jakby te mapy zostały dodane no jedna po drugiej. Właściwie ktoś wchodził do gry, jeden miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące, 4 i już jest nowa mapa kolejna. Więc teraz ostatnia mapa była w czerwcu, no czyli równo 6 miesięcy temu. I tak się składa, że nowa mapa zostanie wydana już 10 stycznia, czyli w momencie jak to nagrywam, za 15 dni. Ale o tym więcej za chwilę, bo teraz mówimy o tym, co było w 2022 roku, a nie w 2023 roku, co będzie. Więc w 2022 do gry zawitało trzech nowych agentów: Neon, Fade oraz Harbor. Harbor stosunkowo niedawno, więc to pamiętacie, że na pewno było w tym roku. No ale na przykład Neon mi się wydawało, że była w 2021 roku, także teraz się trochę zdziwiłem. Tych trzech agentów zostało dodanych i co będzie dalej z agentami w 2023 roku, no to za chwilkę. Do gry w 2022 roku zawitało aż 24 kolekcje do broni, co daje nam łącznie dodanych 96 przedmiotów do gry. Więc jest to bardzo dużo skinów. Ja osobiście myślałem, że tych kolekcji do Valoranta to wlatuje może, nie wiem, 5 na rok, a tu się okazało, <laughs> że aż 24 były w tym roku, więc bardzo dużo. No i tutaj nasuwa się taka mała, mała zmiana, która na pewno zostanie wprowadzona do Valoranta w przyszłości, ale o tym więcej za chwilę. Każdy rok w Valorancie składa się z dwóch odcinków, a jeden odcinek to 3 akty w Valorancie. Co za tym idzie, w 2022 roku w Valorancie było 6 aktów, no i 2 odcinki. Pierwszy akt zaczął się 11 stycznia 2022, no i skończy się ostatni akt, czyli ten, który teraz mamy, on się skończy 10 stycznia 2023, czyli mamy tutaj właściwie, no tak samo to wygląda, tyle samo trwa, jest to równy rok, 10 stycznia, 11 stycznia, no to jest 366 dni, więc można powiedzieć, że równiutki rok. Dobra, koniec mówienia o tym, co było, teraz mówimy o tym, co będzie. Zacznijmy od tego, że jak już mówiłem wcześniej, nowy odcinek zaczyna się 10 stycznia 2023 roku, czyli za 15 dni od momentu, jak wy to oglądacie. Jedna nowa mapa zostanie dodana już właśnie 10 stycznia, czyli za te 15 dni. Będzie to coś fajnego, będzie to coś nowego w grze, więc na pewno będzie to takie urozmaicenie. Nowa mapa, kwiaty, to będzie tematyka przewodnia. Nagrałem o tym już kilka odcinków, więc nie będę tutaj tym zanudzał, ponieważ większość z was już to wszystko słyszała. Ale jeśli ktoś jakimś cudem nie słyszał, to generalnie będzie tam nowa mechanika klucza, będziesz mógł sobie otwierać jakieś drzwi, prawdopodobnie w dwie osoby, ale to jest taka spekulacja.
Raczej bardziej prawdopodobne, że w jedną osobę, no ale jedną albo dwie osoby na trailerach było to mówione. Trailery tej mapy były dostępne na treningu, każdy sobie ich mógł odsłuchać. Tam były dialogi postaci, siedział Cypher obok laptopa i tam mogłeś sobie odsłuchać na treningu te takie dialogi, jak Astra rozmawiała z Harborem. Potem jeszcze było tam więcej postaci, całkiem niedawno było to dodane, ten ostatni dialog, ponieważ one były trzy dialogi dodane na ten trening do przesłuchania. No i z tego wszystkiego można wywnioskować, że tak, mapa będzie mniej więcej gdzieś w tematyce azteckiej, takie góry, no góry, góry, nie góry. Po prostu chodzi o takie piramidy azteckie, Peru, jakaś dżungla, takie klimaty będzie miała ta mapa. No i na pewno będzie miała tą nową mechanikę, nowe przejścia, ponieważ każda mapa w Valorancie się czymś wyróżnia. No i ona się też musi czymś wyróżniać, nie? Na przykład na Frakturze macie te takie linki na całą mapę, na Breezie macie drop, to też jest tylko na Breezie, nie ma na żadnej innej mapie, to z Fraktura nie ma na żadnej innej mapie. I tak dalej, i tak dalej. Bind teleporty, no ja o tym już mówiłem, więc oglądnij sobie odcinek o nowej mapie w Valorancie i tam wszystko o tym mówię. Teraz porozmawiamy sobie o czymś, co jest bardzo ciekawe, o tym prawdopodobnie nie słyszeliście nigdzie, ale ja wam o tym powiem, ponieważ no jest to bardzo prawdopodobne, że zostanie dodana do gry. Nie wiem, czy na 100% w 2023 roku, no ale na 100% zostanie dodane w ciągu najbliższych 2 lat. To jest maks totalny, ale mi się wydaje, że i tak 2023 końcówka to zostanie dodane. Mówię tutaj o sortowaniu skinów w Valorancie na inny sposób, ponieważ obecnie Valorant wygląda tak, że jak wchodzisz sobie w twoją szafkę i wybierasz kosy, to tam jest po prostu no hałas, nieład, tam to wygląda nieładnie i jak do Valoranta zostaje dodanych w jeden rok 96 skinów, co za tym idzie no 24 kolekcje, czyli 24 kosy co najmniej, to co roku do gry dochodzi kolejne 24 kosy i musisz przewijać coraz więcej, żeby oglądać każdą z nich. I do Valoranta na 100% zostanie dodane nowe menu wybierania swoich na przykład kos, swoich wandalów i tak dalej, i tak dalej, ekwipunku po prostu. I będziesz mógł sortować, będziesz to miał prawdopodobnie tak jak w CS-ie, czyli nie tylko w prawo, w lewo, ale po prostu listę pełną tych skinów, jak każdy wygląda, będziesz miał takimi kolumnami to ustawione, będziesz sobie mógł scrollować góra, dół, góra, dół, będziesz to lepiej widział, to wszystko zostanie na pewno ulepszone, no ale to tak jak już mówiłem, nie jestem pewny, czy to będzie w 2023 roku, ponieważ jeszcze w tym roku, jak zostaną dodane te mniej więcej 24 kolejne kolekcje, to powiedzmy, że da się to znieść, bo będzie się scrollowało dłużej, no ale do zniesienia to jest, no ale już w przyszłym roku, no to nie wyobrażam sobie scrollować, jak to w grze będzie, nie wiem, 200 kosy, scrollujesz prawo, lewo, prawo, lewo, tą taką już z bety mechaniką, bo ta gra już ma 2,5 roku ponad, no i ta mechanika tego wybierania swoich przedmiotów ma też 2,5 roku, no i to wygląda nieładnie, to już jest przestarzałe, jest niepraktyczne, więc to miało sens tam w becie, jak tam w grze były 10 kos może, no ale teraz jak jest tyle skinów, to nie ma sensu takie coś, bo to jest strasznie powolne I po prostu niepraktyczne. A co z nowymi agentami do Valoranta? W 2022 roku, tak jak już mówiłem, do gry zawitało trzech nowych agentów. Była to Neon, Fade oraz Harbor. No a w 2023 roku również możemy spodziewać się trzech agentów. Będzie to pierwszy, który zostanie dodany mniej więcej na początku roku, będzie to marzec max. Maksymalnie marzec, ponieważ mamy tutaj odstęp 5 miesięcy. Jeśli zakładamy, że nowa postać zostanie dodana w marcu tego roku, czyli za 3 miesiące, to byłby to odstęp 5 miesięcy pomiędzy dodaniem Harbora a nową postacią w grze. W 2021 roku listopadzie został dodany Chamber, a później, zaledwie 2 miesiące później została dodana już Neon w 2022 roku 10 stycznia. Więc tutaj jest odstęp zaledwie 2 miesięcy, nieco ponad. No i teraz możemy powiedzieć, że no, idąc tą logiką, to teraz, kiedy wchodzi nowa mapa do Valoranta 10 stycznia, to już powinien być nowy agent, ponieważ rok temu tak zrobiło Riot, no ale to była, nie wiem, z czego to wynikało, teraz tak na pewno nie będzie. Ja obstawiam, że nowa postać w Valorancie zostanie dodana w marcu, ponieważ teraz wychodzi nowa mapa 10 stycznia, no i wątpię, żeby Riot chciał zrobić tak, że 10 stycznia nowa mapa i za miesiąc już nowa postać. No, prawdopodobnie nie, ponieważ dodając do gry nową mapę, nową postać, to na grę jest zwiększany hype, więcej osób wraca do tej gry, chce zobaczyć, jak to wygląda. No i jeśli w jednym momencie zostanie dodana nowa mapa, nowa postać, no to gracze będą troszkę, wiecie, może można zrobić coś tak, to można zrobić w dwa sposoby. Dodać dwie super rzeczy na jeden moment i przyjdą wszyscy gracze i tak się znudzą po miesiącu. No albo dodać nową mapę, po miesiącu gracze się znudzą, znowu przestaną grać. Dodać potem za jakieś 2 miesiące nowego agenta i oni znowu wrócą i znowu za miesiąc znudzą się grać. Więc jest to potencjalnie, no, dwukrotnie większa szansa na zarobienie pieniędzy przez Riot. <laughs> Jest jeszcze jedna rzecz, która zostanie dodana do Valoranta, a właściwie to zmieniona. Czy będzie ona w 2023 roku? Tego pewności nie mam, dlatego umieszczam to na samym końcu tego odcinka, ale jest to bardzo prawdopodobne, że to będzie już w tym roku, który teraz będzie. Dlaczego? O czym mówię i o co w ogóle chodzi? Chodzi o ekwipunek. Jak wygląda twój ekwipunek, twoja szafka w grze. To jest system, który jest aż od bety. I w becie on się super sprawdzał, ponieważ tam miałeś załóżmy 10 skinów w całej grze. Wchodziłeś sobie w kolekcję, w kosy, kosy, których nie masz. No i patrzyłeś sobie, o dobra, prawo, lewo, prawo, lewo, super. Teraz w grze mamy pełno kos. W ciągu jednego roku dochodzi skinów do noża mniej więcej 24. Tak było w tym roku. I zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj scrollujesz prawo, lewo, nie możesz niczego znaleźć. To jest nieintuicyjne, nieładne, niepraktyczne. No wizualnie to już jest naprawdę bardzo przestarzałe i to musi zostać zmienione na coś o wiele bardziej ładnego, no i bardziej praktycznego przede wszystkim. Na przykład w CS-ie masz tak ładnie to ułożone, wszystko w takiej linii. No i to też musi być mniej więcej ułożone w ten sposób. I ja obstawiam, Że Riot doda coś takiego już w tym roku, który teraz będzie, no ponieważ oni też to raczej widzą, że to wygląda troszkę średnio i jest to niepraktyczne. Na pewno będzie to zmienione, czy w 2023 roku, tego nie wiem, no ale to tyle. To by było na tyle. W momencie, w którym oglądasz ten odcinek, jest stream na moim Twitchu. Wbijaj na niego, streamy są w całe święta teraz, codziennie, od godziny 9:00. Więc cię tam zapraszam. No i właściwie jeśli oglądasz ten odcinek rano, no to masz 100% szans na to, że jest stream. Wbijam Immortala, jeśli go nie wbiję, to rozdaję wam 500 zł, więc tak, polecam oglądać ten odcinek, jeśli jeszcze nie wiecie, o co chodzi. No i to by było na tyle. Cześć!